Dominik Woźniak, M M A kropka P L. Ze mną nowy mistrz kategorii piórkowej, Marcin The Polish Zombie e, Wrzosek. E, Najbardziej utkwiło mi...
Co? Czekaj. Dobra, kurwa mać.
Najbardziej utkwiło mi e, to twoje, te, te twoje słowa po walce. E, Chłopak z blokowiska, można, można, tak?
Oczywiście. Jestem pochodzę z Bielaw i na zawsze reprezentuję bydgoskie Bielawy. Mieszkam w Łodzi, teraz e, jestem adoptowanym e, łodzianinem i kocham to miasto tak samo jak Bydgoszcz i e, mówię, to po prostu... Chodź! Dzisiaj... Uda, udało, nam, udało nam się tylko jeden pas w tym roku zdobyć, ale w przyszłym roku idziemy po drugi, tak?
Tak, w przyszłym roku idziemy po drugi, w dwa tysiące siedemnastym idziemy po drugi.
Dokładnie, dokładnie. I tak jak mówię, tak jak mówię, pochodzę z Bydgoszczy, mieszkam w Łodzi. Nie, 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 moja narzeczona jest tam, to, to jest moja przyjaciółka. I tak jak mówię, e, Bydgoszcz, Bydgoszcz i Łódź, ja będę osobą, która te dwa miasta połączy ponownie. <laughs>
E, kat-, pas kategorii półciężkiej już trzymałem, ale jeszcze piórkowej nie trzymałem. Dasz potrzymać? Mm, ciężki.
Ciężki.
Ciężki. Dobra.
Ale uniosę. Dam ci te klapki, obiecuję.
A, no właśnie, właśnie widziałem, właśnie widziałem, że zabor, e, jakieś nowe ma, ale czterdzieści cztery nie mój numer.
Już mam to, co chciałem, klapki są twoje. A ty jak masz?
czterdzieści trzy.
No to moje były za małe. Ale byś palce podkulił.
No ale to tak, dokładnie.
<laughs> Spoko, no.
<laughs> Jakoś e, załatwimy. E, powiedz, e, było poli-, w tej walce nie było Polish Zombie, ale no tak tutaj trafiłeś kornika, było tyle krwi, że jednak tam coś tego zombiego było.
Eee, no było, no. Jak się dwóch e, fighterów napierdala, to jest krew, więc e, była krew, były mocne dzwony. Było, nie wiem, czy, czy to było to, czego oczekiwali fani, ale mam nadzieję, że tak.
Mhm. E, Co do samej e, walki, e, czy ty czułeś w jakimś momencie, gdzie tam, żeby kornik ci jakoś zagrażał? Jak to w ogóle wyglądało?
Nie, wydaje mi się, że cały czas kontrolowałem walkę, nawet jak złapaliśmy się w klinczu i po prostu... Yy, I czułem, że nie jest taki silny, jaki wygląda. To chyba, mówię, ta masa mięśniowa nie jest e, naturalnego pochodzenia, bo nie jest w ogóle nie był w ogóle silny. Moi trening partnerzy, Damian e, s, e, po prostu jest o wiele silniejszy, a walczy w kategorii sześćdziesiąt jeden, więc walczę z, z takimi kotami na treningu, że nie, po prostu nie ma opcji, żeby ktoś, kurwa, mi zagroził.
E, w, po wywiadzie po, po walce mówiłeś, że e, będziesz e, imprezę odbywał w Marriotcie, czyli dzisiaj od razu pociągi Warszawa.
To znaczy nie, jak się, jak, bo jak się nazywa?
Hilton.
Hilton, przepraszam, przepraszam, Hilton, Hilton, Hilton Garden Inn. Hilton Garden Inn.
E, Na koniec jeszcze chciałem cię e, spytać, jakie są, jakie będą twoje plany odnośnie K S W. Masz kogoś tutaj gdzieś na uwadze? E, Jak to wygląda?
To znaczy wiesz, pewnie spotkam się z właścicielami i obgadamy, co, jakie Plany mają do mojej przyszłości i zobaczymy, co dalej, więc, więc e, sky, sky is the limit, niech,
To może dzisiaj od, to może dzisiaj od razu na afterparty.
może na after party, pewnie tak.
E, chciałem jeszcze zapytać e,
A co ty, by, a co ty sobie, co ty byś chciał, żebym zrobił teraz?
e, teraz? No musisz dos- w karierze?
W karierze. No to nie teraz, no to.
No trzeba bronić pasa.
Dobrze.
Wiele razy.
To tak zrobię.
Dobrze. E, co Zabor ci po walce powiedział?
Pozdrawiam cię. E, że po to jeździliśmy autobusem sześćdziesiąt osiem na trening i to jest, to jest coś, co mnie najbardziej motywuje. Przed każdą walką mi to powtarza i, i to jest motywacja.
W ostatnim e, w podcaście mówisz, że jesteś utrzymankiem swojej dziewczyny. Teraz się chyba to zmieni.
Muszę jej oddać siano, trochę jej tego wiszę. <laughs> Trochę jej wiszę siana. Trochę jej wiszę siana, oddam jej teraz. Anitka wszystko ureguluje rachunki. <laughs>
E, jakieś Lamborghini dla Zabora będzie w końcu? Maserati, Lamborghini dla Zabora?
No, coś będzie, coś dostanie, no niech będzie, niech będzie, niech będzie. Coś to, coś, Golf dwójeczka, na gazie, na gazie. <laughs> Dobra, ej, e, chodźmy na popka już, co, bo no.
Cinquecento w holenderskim gazie. Tak, idziemy, idziemy. Dziękuję bardzo.
Możesz kurwa mi klasnąć?
Tak, oczywiście, proszę. Piąteczka.
<laughs> Piąteczka może.
Dzięki.